Cześć! Po ostatnim świetnym Flimbo's Quest postanowiłem nadrobić zaległości z platformówek na Commodore sześćdziesiąt cztery, bo jest wiele tytułów świetnych, wiele tytułów naprawdę godnych polecenia, żeby je poznać, żeby w nie zagrać. No i kolega Paweł przysłał mi platformówkę D J Puff. I co to jest za gra? Jest to gra wydana w dziewięćdziesiątym drugim roku przez firmę Codemasters. Każdy pewnie zna tą firmę. Ona została wydana na komputery domowe, między innymi na Commodore sześćdziesiąt cztery i sto dwadzieścia osiem. I o co chodzi w tej grze? No tutaj jesteśmy, nazywamy się w ogóle Puff, jesteśmy D J-em, jesteśmy w ogóle smokiem, któremu została, który tam e, zły charakter, e, kapitan Kripp, e, no jemu nie pasowało to, że D J sobie tam tworzy muzę, muzę, że słucha, że wszyscy są zadowoleni i on postanowił wysłać tam swoich jakichś ziomali, żeby rozwalili temu D J-owi Puffowi, czyli, czyli naszemu głównemu bohaterowi, tą kolekcję płyt i porozrzucali mu po całej wyspie. No i naszym zadaniem jest, żeby zebrać tą całą kolekcję. No, gra została bardzo fajnie oceniona i od razu się dowiedziałem, że to jest takie, że ona nawiązuje do takiej gry C J Elephant, ale to może w kolejnym odcinku o niej opowiem. E, może nie przedłużając, e, od razu sobie, sobie ją odpalimy. No i gra nam się wczytała, więc zaczynamy. Jeszcze chwila. No to jest jakiś, jakiś trainer, możemy sobie nielimitowane życia i broń yy, wybrać, ale powiem wam, że przydałyby się i to bardzo. Ale bez żadnych udogodnień rozpoczynamy. D J Puff, mamy tutaj twórców, mamy wydawcę Codemasters, oni to wydali w dziewięćdziesiątym drugim roku. No to co? To jedziemy w takim razie. Proszę, tutaj jest nasz y, główny bohater, y, Smok D J Puff. Ja sobie to tylko przyciszę troszkę, żeby nam tutaj... O właśnie. I nasz główny bohater może strzelać takimi <clears throat> oto jakimiś, nie wiem, nie wiem co to jest, takimi bumerangami, nie wiem co to jest, ale też może zionąć ogniem. Proszę, mamy pięć płyt do znalezienia. Yy, kończą nam się te zionięcia ogniem. No i yy, mamy bardzo długie skoki. Zobaczcie, jak, jak, jak on daleko skacze. No i jak tą taką konwencjonalną yy, bronią, która nam się nie kończy, możemy yy, wykańczać wrogów, albo yy, też mamy do dyspozycji bomby, które, które zbieramy. Ja wam zaraz pokażę, <clears throat> jak tymi bombkami się eliminuje tutaj wrogów, bo to jest bardzo skuteczna broń, jeśli chodzi o takich gości, których mamy pod nami. Tak na, tak na przykład ten gość. Wam pokażę. Cyk.
O, nie udało się. Już teraz się uda. Pyk. Dobra, poszedł. Yy, jak widzicie, jest bardzo fajna grafika, fajnie to jest scrollowane. Przede wszystkim dźwięk jest mega, ta muzyczka, którą tu nam Sid odgrywa, no to dosłownie jest uczta dla uszu. Yy, tego gościa musimy przejść w taki, o, podstępny sposób, a ten gość rzuca w nas włóczniami i on zaraz chyba rzuci tą włócznią. Rzuci? Nie rzucił, dobra. Nie rzucił, czyli sobie idziemy dalej. Wbrew pozorom ta gra jest trudna, bardzo trudna. Ja yy, na początku jeszcze tego nie wiedziałem, jak do niej podchodziłem, ale później się przekonałem, że wiele, wiele <laughs> nerwów mnie to kosztowało. Mimo że gra się przyjemnie, no ale porównując na przykład z Flimbo's Questem, yy, to ten Flimbo jest moim zdaniem dużo prostszy. O, tutaj mamy pierwszą płytę, którą zebraliśmy. No i tutaj zapomniałem o jednej rzeczy. Tu jest taki wredny, ale może sobie do niego dojdziemy jakoś. O właśnie. Czy ja jestem w stanie do niego... O, zobaczcie, tego ślimaka najlepiej wykończyć od razu z góry. Idziemy dalej sobie, idziemy dalej. O, tutaj sobie kolejną jakąś babę brzydką wykończamy. Tutaj jakieś ptaszysko tam leci. Cyk, też wykończyliśmy je. Skoki są bardzo długie. Jak widzicie, możemy przeskakiwać nawet o te dwa stopnie. Mm. Lecimy sobie do góry. To jest taki agresywny ślimak, który po prostu za, za wszelką cenę chce nam uprzykrzyć życie. No spadłem. Zawsze mnie tu załatwiał. No trochę, teraz trochę wprawy już mam. Może uda mi się go wykończyć, ale to jest... O, wykończyłem go i, i wracamy, wracamy. Tu jest bombka. Teraz musimy takie ptaszysko znowu tutaj rozwalić. Raz, dwa. Odsuwamy się, żeby nam tu czegoś nie narobił. I lecimy dalej. Musimy przeskoczyć. Tam mamy kolejnego naszego wroga. No i wykończyliśmy go zionięciem ogniem. Mamy kolejną płytę i idziemy sobie dalej przez te kładki, ruchome kładki. I teraz o tyle mamy fajnie, że jak już wykończyliśmy tego ślimoka, to nas zabiła ta baba, nie! To jest, to jest wredne, naprawdę to jest wredne, że tak straciliśmy i teraz trzeba przed nią uciekać, bo ona lubi właśnie robić takie akcje. Dlatego my ją sobie tu trachniemy. Cyk, nie ma jej. Idziemy dalej. No jedno życie. Szkoda mi, kurde, tego życia. Kolejny raz. <clears throat> Tutaj y, bardzo w tej grze liczy się... <laughs> Kurde, bym zginął. Liczy się, ja bym powiedział, timing, czyli w odpowiednim momencie coś zrobić. No teraz jeden... Nie mamy, kurde, tego mm, zionięcia. Nie, nie, nie mamy bombek, nie, bo mamy tylko zionięcie i teraz musimy sobie poradzić tu z... No właśnie, no właśnie, już dwa życia stracone. Teraz to już możemy... No, dobra. Płyty mamy. No to... Wracamy, wracamy. I tutaj zobaczcie, jest taki... Aha, tędy przeszliśmy. Okej. Tu wykończamy tego ślimaka. Jedno jest takie miejsce, którego po prostu ja nie rozumiem, bo trzeba, yy, trzeba chyba zginąć. Albo nie wiem, jak, jakbym miał to zionięcie ogniem, to może by mi się to udało. Tutaj idzie przejść przez tą ścianę. Już wam pokażę, jak będziemy wracać może. Na razie sobie jeszcze tutaj trochę przejdziemy. <clears throat> Oj, prób ja podejmowałem bardzo wiele, bardzo wiele nieudanych prób. Ale to jest, to jest właśnie w tych grach to fajnego, że jak już y, parędziesiąt razy zagramy i zaczyna nam się, mm, zaczyna nam wychodzić ten gameplay, coś się zaczyna udawać, to jest mega, mega frajda. Aha, dobrze, dobrze, dobrze. Kurde. Widzicie, te bomby czasami są mylne, bo jak zmieni nam na bomby, to ciężko nam... Mm, ciężko nam coś innego tu dać. A może, a może ja w ogóle w niego mam rzucić tą bombą? Czekajcie. Może tak. Kurde, może, może w niego trafię. Tak, tak go trzeba załatwić. Kurde. Trzy życia mamy. No nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, czy cokolwiek mi się tu uda. Ale nie jest źle. Coś tu się odkryliśmy. No kurde, sorry, sorry, sorry. Ten chłopek z piernika, nie? Żeby na przykład teraz się dało... Nie, bo on mi tu przerzuci mi ten. Nie przerzuci mi. To co chciałem zrobić, a może... Nie, nie, to się nie uda. To się nie uda. Eee, jest taka wredna ryba, która podskakuje.
A tu są ptaszyska. Ja pierdzielę. Ja zawsze tutaj uciekam przed tymi ptaszyskami. Dobra, ryba poszła. Te zawsze będą we mnie czymś rzucały. Dobra, ten jeden poszedł, ten jeden poszedł. Kurde, to jeszcze w sumie tego, tego jednego tylko mamy. Poszedł. Poszedł. No. Płyty mamy w sumie wszystkie zebrane. Jakbym stąd coś rzucił w dół. O, to może by tam kogoś tyrpnęło. O, ja, o, ja wiedziałem, że oni tu są. I rzucają. O, ale teraz dobra. Teraz tu zejdę sobie. Spróbuję ich rozwalić w ten sposób. O, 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 o. Okej, dwa życia, nie jest źle. Nie wiem, co, co tam jest na dole. Exit! Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Pierwszy level skończony, zebraliśmy płyty, także nie było, nie było tak źle. E, nie było tak źle. Ten tu ciepie wszystkim, czym może. Kurde. No, bo trzeba go jakoś wykończyć. Ale fajnie. Tutaj mamy jakieś litery teraz zbieramy. Może to jest jakiś bonus stage. Mhm. Taki bonus stage. A, ale wiecie, co jest fajnego w tym wszystkim? Że mamy znowu pięć żyć. Kurde, już, już dwa straciłem bezmyślnie. No. Dobrze, ale pokazałem wam przynajmniej drugi level. Już mamy ruchome platformy. No super się zapowiada, super się zapowiada. <clears throat> Przyjedzie chyba, nie? Przyjedzie to tu czy nie? Jadą, jadą, jadą. Jadę, jadę, jadę. Jadą platformę jeszcze raz. Okej, okej. Tego nie, nie widzieliście.
Niech tam dojadą do końca. No i tak trzeba to było zrobić. Jest, zdobyłem, zdobyłem wszystkie płyty i co? Aha, i teraz w drugą stronę. <clears throat> Zobaczymy. Jedziemy. Co tutaj nas czeka? R. Aha, już widzę, że tutaj robi się ciekawie. A, ten nie powinien nic złego zrobić, ale nawet daleko rzuca tymi. Dobra, poszedł. Poszedł. No, jesteśmy w stanie go stąd dopaść, nie? Jak ja tam zbieram jakieś kurde... Nie wiem, czy to jest bonus level, czy co? Ale wysoko, ale wysoko. X. I spadłem. Ale jestem tu, dobra. Znowu tak nisko nie... Nie upadliśmy! Ale stres. Ale stres. Yy, coś tam zdobyliśmy. Życie, dodatkowe życie, no. Jest ta szpetna baba. Jak to jest wysoko. No, musimy pewnie wejść na tą platformę. Zobacz, ten level jest totalnie na taki, taki powiedzmy, <clears throat> na wysokości się dzieje. Jesteśmy w stanie tu skoczyć, ale ja nie jestem w stanie tam skoczyć, nie? Ani tutaj, nie, nie, nie. No okej, może będziemy musieli później jakoś tymi kładkami tu dojść. O ja pierdzielę. Dobrze, próbujemy, próbujemy. Ręce mi się trzęsą. <clears throat> Raz. Hu, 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 hu. O! A po co ja to zrobiłem? Nie, to było bez sensu. Wiem, dobra, miałem tam wejść jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, na spokojnie, tu już nie ma tych wrogów. Kurde. Oj, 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 no niestety, no niestety, nie udało się. Dobra, nie będę was zanudzał moją e, dalszą rozgrywką, ale najważniejsze, co się udało zrobić, to to, że skończyłem ten pierwszy level. Na początku myślałem, e, <laughs> znaczy przy wcześniejszych próbach, no to już mówię, nie, ostatni raz, naprawdę ostatni, chyba po trzydziestym razie już nawet nagrałem końcówę, mówię, a gra jest trudna, nie, nie wiem w ogóle jak to przejść, o co chodzi, ale mnie tak kusiło, żeby zobaczyć, co jest w tym pierwszym levelu, że jednak musiałem, musiałem, musiałem spróbować i to jest właśnie fajne w grach, jeżeli w ten sposób wciągają. Wiadomo, że to są gry, jak to kiedyś się robiło, takie powiedzmy, no, które miały bardzo wysoki poziom trudności, albo przynajmniej wysoki. To nie, to nie były gry tak jak teraz są, że tam wciskamy na padzie X, kwadrat, trójkąt, kółko i nas prowadzi za rączkę do, do pięknego końca. Każdy level przechodzimy bez problemu, bo jesteśmy cały czas, mamy jakieś tam wsparcie. Tutaj naprawdę te platformówy miały bardzo wysoki poziom trudności i żeby to ukończyć, trzeba było tam wiedzieć, w którym momencie skoczyć, jaki tam, to, no, to, to naprawdę się grało na, na, jaki, na, na sekundy, odpowiedni timing decydował o tym, czy nam uda się przejść, czy nie. I tu tak samo, ja już się nauczyłem pewnych ruchów, że tu muszę skoczyć, teraz muszę się schylić, ten... I to jest fajne, że jak już sobie ułożycie w głowie taki schemat i to przejdziecie, no to macie wielką frajdę. No ja tą grę polecam, to jest pierwszy level, no drugi level nie, już tam nie chciałem przedłużać, nie chciałem was zanudzać, no ja na pewno jeszcze raz spróbuję i, i zobaczę, co tam jest dalej, jak się wspinamy coraz wyżej. Ale udało się pierwszy level skończyć, zebrać te płyty w drugim levelu zresztą też. Także podsumowując, grafika jest bardzo ładna, fajnie jest to scrollowane, muzyka jest świetna, ten seed to tam kurde jak jakiś normalnie, nie wiem, tak zapiernicza, że aż te dźwięki do nas dochodzą. Fajnie, fajnie, aż, aż się chce grać, nie? Że, że jeszcze nam to napędza tą, tą rozgrywkę. No, poziom trudności to może dla wielu, bo ja w pewnym momencie się wkurzyłem, mówię, kurde, już tak jak wam mówiłem, już rzucam tą grę, nie, nie chcę już w to grać, wkurza mnie, to może być wkurzające, no ale to jest poziom trudności tej gry. Yy, na pewno jest trudniejsza niż Flimbo's Quest, według mojej opinii, ale na pewno jest godna polecenia i warto w nią zagrać. Jeśli oglądaliście, to bardzo wam dziękuję. Yy, spróbujcie zagrać w D J Puffa i odzyskać tą całą kolekcję jego płyt. Wrzućcie jakiś komentarz, bo jestem ciekaw, gdzie wam udało się przejść, bo wydaje mi się, że ten, że ten, <laughs> ten mój poziom grania jest, jest, jest marny, ale no już chyba idzie mi coraz lepiej. Bardzo wam dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się i do następnego. Cześć!